To pozwólcie, że zabiorę Was do toalety w nocnym busie w Kambodży. Halo, halo? Jest delikatna awaria? Ceny nie są najniższe, ale to bogatemu zabroni, nie? Dobra, jednak postanowiliśmy uciekać, bo za nami jest... Ja lubię jak fryzjer, wiesz, u fryzjera coś się dzieje, chociaż wiatrak chodzi. <laughs> Zarąbiście ogólnie, ty. Nie sądziłem, że to może być takie fajne. Siemano, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabierzemy Was na kambodżańską prowincję.
Pogoda jest nieciekawa, bo zapowiada się na to, że będzie padać.
Zakładamy nasze kakakaski i ruszamy w drogę. Halo, halo? Jest delikatna awaria? Zaczęło padać dosłownie 5 minut po tym, jak wyjechaliśmy z pokoju, w sensie z hotelu. W sensie nie, że padać mocno, jakiś tak delikatnie kropi, ale wolałbym nie być mokry cały. I postanowiliśmy stanąć pod daszkiem i zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, nie? Lepiej tutaj, jak są dachy, niż jak wyjedziemy tam na prowincję i gdzie nie będzie gdzie stanąć, nie? Będą tylko drzewa. Nie, że panika jakaś czy coś, ale naprawdę lepiej nie wpaść w taki deszcz, jak widzieliście wczoraj, na wczorajszym odcinku, jak zaczęło walić.
Tak, ale ta chmura nie jest jakaś taka przerażająca, bo to widać, że to przejdzie. No ale chwilę musimy postać i poczekać.
Jesteśmy w dość ruchliwym miejscu ogólnie. Dość duża, szeroka ulica. I ogólnie z tego, co widzę na nawigacji, to mamy jechać bardzo daleko prosto i potem jest tylko jeden skręt i znowu bardzo daleko prosto. Ale takie kropienie to nie kropienie w sumie. Można by jechać, ale poczekamy jeszcze 5 minutek. Zobaczymy, czy się nie rozwinie, bo tam już słońce świeci, o. No i nic. Może za ten czas pójdziemy sobie kupić jakąś wodę, żebyśmy mieli coś na drogę i postaramy się pojechać dalej, bo chyba najbardziej chodziło o tą chmurę i o tamtą, bo tamta wygląda tak niezbyt fajnie. A widzieliście, jak jest stop po khmersku? 4 piątki na końcu. Dobra, kit z tym. Odpalamy maszynę i lecimy. Jak będzie mocniej padało, to wtedy się zatrzymamy. Zostało nam 46 minut, 29 km. No jest kawałek. A jak będzie padało, to będzie dupa. Tak, jak stoimy, ten deszcz nie wydaje się taki mocny, nie? To jestem już trochę mokry, ale jak jedziemy z zawrotną prędkością typu 60 na godzinę, to strasznie napierdziela w twarz, nie? Ogólnie jest śmieszny, bo jest taki cieplutki, fajny, ale dalej to deszcz. Dobrze, że mamy w miarę takie opony z bieżnikiem, to się nie boję o to, żebyśmy się wywalili czy coś takiego, tylko żebyśmy po prostu nie byli mokrzy, żeby nam sprzęt nie zamógł. Ale jedziemy dalej twardo, nie Grażyna? Nie ma miękkiej gry. Kolejna aktualizacja, przejechaliśmy dalej kolejne set jakichś metrów, no i teraz się rozpadało troszkę mocniej. Jestem już cały mokry i akurat 7-Eleven było po drodze. Zahaczymy o to i poczekamy chwilkę pod drzewem, bo tu nie ma żadnego dachu, ewentualnie jakby się mocniej rozpadało, to staniemy pod stacją benzynową i tak jest pusta, żeby nie było. No kałuże są.
<laughs> Nie będziemy ryzykować, bo błoto na drodze czy coś i leżymy. A miało nie padać. Pogoda mówiła, że ewentualnie do 11 może coś pokropić, a jest 11:49. No ale azjatycka pogoda jest nieprzewidywalna. Mam nadzieję, że kilka minut i to przejdzie. A tymczasem 7-Eleven, idziemy po jakąś wodę czy coś. Grażynka znalazła kota. My zmieniliśmy to miejsce. Stoimy na stacji benzynowej. Pan nam pozwolił pod dachem, bo drzewo już przecieka. A sytuacja pogodowa <laughs> wygląda następująco. Oby to już był najmocniejszy etap tego deszczu. Niech się wypada i niech kończy. My kolka zero. Wiecie w ogóle, że ciężko znaleźć w sensie w butelce kole zero? Nie widziałem jeszcze, tylko w puszkach jest tutaj. A normalnie wszystkie z cukrem są. No minęła godzina i słychać grzmoty nad nami. Niebo wygląda jak wygląda. A korzystając z okazji, jak już stoimy na stacji, to tak wyglądają ceny paliw tutaj. Diesel prawie 4000, no i zwykła benzyna też prawie 4000. Więc mamy po dolarze praktycznie, czyli dolar za litr. A my tutaj mamy swoje stanowisko i czekamy dalej. Co śmieszne jest, to jest bardzo duża stacja. Ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, razy dwa, 10 stanowisk i bum, patrzcie. Błysło się. Myślałem, że będzie boom. Jest no, wali. Jest 10 stanowisk z 5 pracowników obsługi <laughs> i jeden kot. I zawsze jak ktoś podjeżdża, każą podjeżdżać tylko do tego jednego dystrybutora. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Starym sposobem 10 km stąd jest burza. Znaczy odlicza się sekundy od błysku do grzmotu i wtedy wiem, jak daleko jest burza. No nie, no. Wiem, pewnie to bójda. Dobra, idę zobaczyć, czy jest jakaś toaleta i będziemy spadać, bo już nie pada, a burza chyba jest tam w drugą stronę. Ujechaliśmy kawałek z tej stacji, jakieś 5 kilometrów, nie padało i znowu zaczęło padać i grzmieć. Stoimy pod jakimś drzewem przy jakiejś restauracji, znaczy restauracja, mocne słowo, <laughs> przy jakiejś budzie z Grażynką. No i czekamy, co się wydarzy teraz, bo dalej nie widzę żadnego zadaszenia.
I żadnego zjazdu takiego, żebyśmy mogli się schronić, żeby nie zmoknąć za bardzo. Trzeba podjąć zaraz męską decyzję, co robimy dalej. Czy jedziemy, bo jak pojedziemy dalej, to pojedziemy w takie miejsca, gdzie już nie będzie możliwości <laughs> zawrotki raczej, ani żeby się gdzieś skryć, bo to będą prowincje takie ostre, hardkorowe, takie, że no, wsie typowe. No i co? Czekamy. Dobra, jednak postanowiliśmy uciekać, bo za nami jest czarno. Po lewej stronie, czyli tam, gdzie będziemy zaraz jechać, mieliśmy w sumie jechać, jest taka burza, że błyska się dosłownie co 2 minuty i to tak hardkorowo. Mamy krótkie okienko pogodowe, bez deszczu. Znaczy przed chwilą tak lało, że po prostu nie dało się jechać, no ale jedziemy, żeby nie było gorzej. A gdzie chcieliśmy jechać, bo już tam nie dotrzemy, a do tego miasta nie wracamy. No jest nam bardzo szkoda, ale z tego co wiemy też, tam jest nieutwardzony dojazd do tej wioski. Jak to będzie płynęło po tym błocie, bo tu nie ma normalnej ziemi, to jest taka glina, taka czerwona ziemia. Jak to będzie płynęło, to my nie przejedziemy tym i tak, i tak, nie? Więc lepiej się zawrócić. Przykro mi, że nie możemy tego zobaczyć i wam pokazać, ale ubolewamy nad tym bardzo. No nic, wracamy na razie do hotelu, zobaczymy, co się dalej będzie działo. A tak <laughs> wyglądają drogi w Siem Reap. Dość fajnie to, czysto, szeroko. No i teraz to jest tak, jak Sarka mówi, dobrze, że ta pogoda jest dzisiaj, a nie wczoraj, bo jakbyśmy mieli w takich warunkach zwiedzać Angkor Wat, to by dopiero było za przeproszeniem. Łe, znowu się błysło, znowu walnie. A tutaj chłopaczki na robotę jadą. Typowy transport tutaj zauważyliśmy w Kambodży. Na tych przyczepkach. Coś mniej więcej w stylu tej rikszy, którą można wypożyczyć do transportu z Pasap, ale jako przyczepa. Dobra, a my w prawo. Uwaga! Trzeba naprawdę bardzo uważać, jak się skręca, bo wymijają z lewej i z prawej strony. Nie ma jakiego... Nie ma przypisu. A i co jeszcze ciekawego jest, to to, że nie trąbią. Zawsze zazwyczaj w azjatyckich krajach, z tego co zauważyliśmy, jak ktoś cię wymija lewym czy prawym, daje ci sygnał dźwiękowy i ty wiesz mniej więcej, że on cię wymija. A tutaj nie wiem, czy w prawie jest coś takiego, że oni mają zakaz trąbienia, bo widziałem, że w centrum są znaki z przekreśloną trąbeczką, że nie wolno trąbić, ale poza miastem również nie trąbią i to jest ciekawe. Choć naprawdę to pomaga, bo jeżdżą bez... No nie szanują przepisów w ogóle, więc takie trąbnięcie nieraz by się przydało, a nie robią tego, nie trąbią, więc trzeba mieć oczy dookoła głowy i dobre lusterka przede wszystkim, dobrze ustawione.
Dobra, z racji tego, że pogoda pokrzyżowała nam plany, choć już nie pada, ale nie zdążymy, bo jest za późno, zanim dojedziemy i wrócimy, to już się ściemni, bo tutaj zachód słońca jest około przed 6, a żeby tam dojechać, gdzie mieliśmy dojechać, to nie dojedziemy, nieważne, nie będziemy się tłumaczyć. Jedziemy oddać skuter i jedziemy do fryzjera, żeby tradycji stało się zadość, bo jak już zauważyliście, jak jesteście stałymi widzami na tym kanale, ja zawsze w każdym kraju odwiedzam fryzjera. Już sobie znalazłem, zaraz zobaczymy, jak mi obetnie, ile to będzie kosztowało. Ale tani nie są, bo widziałem, ceny zaczynają się od 5 dolarów aż do 10, do 15. Znalazłem chyba coś takiego, że za 5 dolarów mi obetnie. Więc kaski i lecimy. Skuter oddaliśmy. Nazywa się to Ratha. Ratha Motorbike Rental. Wszystko było ok. Nie przyczepili się o nic, więc można polecić. Skuter fajny. No, choć stary, bo to był 2017 rok z tego co widziałem, ale w miarę dobrze zrobiony. Dobre opony, chyba nawet nowiutkie bieżniki były, więc tylko polecać. Jeszcze tam na dole gdzieś to napiszę, jak to się nazywało tutaj. Wygląda to dość zacnie. Czy nie, Grażynka?
Ja myślę, że bardzo ładnie.
Ale
Profesjonalnie nawet widzę, że tutaj nawet szyję masz tak.
zapłaciłem za tą usługę 5 dolarów, więc spoko, chyba, no dałoby się na pewno taniej, ale nie aż tak profesjonalnie. Kolejny azjatycki fryzjer, który mnie kompletnie nie zawiódł. Zawsze robią taką robotę, że jest koniec, nie? Tylko panowała tam dziwna atmosfera takiej ciszy. Wszyscy byli bardzo cicho. Obok siedział pan, któremu pani robiła pedicure, tak? To od nóg się mówi.
Tak.
Obok siedział typ, któremu pani czyściła uszy i tam chyba goliła uszy w środku, nie wiem, co tam dokładnie. No i ten, ja siedziałem obok i wszyscy mówili, jak już coś mówili, to mówili bardzo cicho, a tak to jakby na migi <laughs> praktycznie się porozumiewali, nie? Ale no i żadnej muzyki, nic, ja tak nie lubię. Ja lubię jak fryzjer, wiesz, u fryzjera tam coś się dzieje, chociaż wiatrak chodzi. Nieważne, ważne, że usługa została wykonana świetnie. Jesteśmy w Złotej Dyni. Karta jest ogromna, ma w ogóle dużo pozycji. Zaraz nie będę pokazywał wszystkiego. Ceny nie są najniższe. Ale kto bogatemu zabroni, nie? Ja chyba sobie wezmę nudle z krewetkami. To kosztuje 4 dolce. A Grażynka tajskie pad thai będzie próbowała. Chyba Tajlandii jej brakuje troszeczkę, co? Zamawiamy swoje i będziemy próbować. Wjechała papaya salad i to chyba oni tak tutaj jedzą tą papaya salad. To będzie ten smak. Nie znajdziemy tego smaku takiego jak w Tajlandii. No niestety, przykro mi. Kolejne dwa dania doszły. Sarki pad thai wyglądają tak.
Coś takiego?
Wygląda fancy.
Fancy też kosztowało. A tutaj mój żółty makaron z krewetkami, jajko u góry. No wygląda to bardzo, bardzo ładnie. To my szamiemy. Potem damy okejkę albo nie okejkę na to.
W końcu jest chili.
O, jest chili w końcu, no ale pad thai bez chili to by była zbrodnia. No i są też orzeszki, jest limonka, więc jest okej.
Barbarzyństwo to by było.
No mówię, profanacja. Jeszcze raz rzut oka na danie, wyglądają świetnie. I to wyszło gdzieś tak po około 4, niecałe 4, jakoś około 4 dolarów za danie.
Tak, około 20 zł zadanie jedno.
No, dobra.
Więc myślę, że to też nie jest jakoś strasznie dużo, no ale wiadomo, że jesteśmy przyzwyczajeni do trochę innych cen azjatyckich. Ale na zdrowie, nie?
Smacznego.
Smacznego.
Pojedli, pojedli. Zostawiliśmy 12 dolka za to, co widzieliście. To jest...
No powiedzmy około 40 zł.
Ale to jest wysoka cena ogólnie za jedzenie tutaj. Bardzo wysoka cena, nie? Normalnie można spokojnie za połowę tego zjeść, jeżeli będziecie jedli dania khmerskie, nie? Bo to już wiadomo. My już pod tajskie, to już troszeczkę wyższa cena, restauracja też takich wyższych lotów, ale spokojnie można za połowę tego zjeść. Też bardzo dobrze, prawda?
Ale było pyszne.
Bo my akurat mieliśmy taki kaprys, że chcemy to zjeść, nie? Patrzcie to. Modliszka. Nie wiem, czy widać? Nie widać. Tu jest moja mała żaba, <laughs> która chciała też mnie pożegnać. A dlaczego? Gdyż opuszczamy hotel Siemreap i łapiemy sobie tuk-tuka i ruszamy na miejsce zbiórki, gdzie odbierze nas, albo gdzie my odbierzemy nocnego busa. Nocnego busa. A dlaczego nocnego busa? Co się dzieje?
Przede wszystkim jedziemy do miejscowości Sihanoukville, z której udamy się promem na wyspę. Będziemy o tym mówić później. Dlaczego nocny autobus? Bo... Halo!
Zaraz dokończymy, czekajcie, bo przyjechał właśnie po nas tuk-tuk.
Ładuj plecaki.
Ładujemy się i lecimy dalej.
Wzięliśmy sobie nocny autobus. Przede wszystkim dlatego, żeby pokazać wam w ogóle, jak wygląda taki środek transportu, bo nas też bardzo ciekawi. Autobus jest sypialny. A dlaczego wybrałam taki środek transportu? Zwyczajnie dlatego, że jest to naprawdę bardzo daleko.
Mamy 10 godzin drogi, tak?
Tak, mam przede wszystkim zaoszczędzić sobie czasu. Tak, cebula przeze mnie przemówiła. Pewnie samolotem wyszłoby porównywalnie gdzieś tam, ale po prostu jest to ciekawość. Przede wszystkim ciekawość, nowe doświadczenia, przygoda.
Przygoda. A tymczasem lecimy tuk-tukiem z panem. Taka podróż Z hotelu do właśnie miejsca odbioru mamy dość daleką drogę, bo ile tam było?
Około 15 minut, nie wiem ile to w kilometrach było, nie pamiętam. Sprawdzałam w mapach, ale nie pamiętam. W każdym razie 7000, czyli 7 zł.
Dojechaliśmy do miejsca zbiórki. To jest potężna firma ogólnie. My już jechaliśmy tym busem w jedną stronę, ale tego kompletnie nie nagrałem, bo to bus jak bus, ale te, zobaczcie, jest wielka firma, wielki w ogóle szyld, billboard. Panowie są odwaleni jak po prostu piloci w jakimś, nie wiem, jakbyśmy byli na lotnisku. To są nasze busy, sypialki, nie? Tam są łóżka wzdłuż, podwójne i pojedyncze, i po środku jest korytarz. Przed wejściem trzeba zdjąć buty, bo to jest normalnie jak w chacie. Zobaczcie, tutaj mamy przykładowych panów kierowców odwalonych w koszuli, z czapkami. No, ja jestem w szoku ogólnie. Ogólnie to Sarka wymyśliła tą sprawę, żeby tym pojechać, bo mogliśmy polecieć samolotem, ale przygodą jest to, żeby w ogóle pojechać takim busem, bo nigdy nie jechaliśmy.
W ogóle ty nawet nie spodziewałeś się tego, że to będzie tak wyglądało, bo pamiętam, że byłeś sceptycznie nastawiony, a mówiłam ci, zaufaj mi, będzie to fajne. No i ja już widzę tutaj, że to wygląda naprawdę, jakby były takie małe kabiny w środku i w ogóle...
Zaraz pokażę wam, jak to wygląda w środku i Sarka w środku opowie, ile to kosztowało. Ładujemy się do środka. I teraz tak, przed wejściem w ogóle na pokład trzeba zdjąć buty. Pan tu sprawdza teraz nasze nazwiska, czy wszystko jest ok. Sarka zaraz opowie, jak w ogóle to zabukować, ile to kosztuje. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku, aż sam jestem bardzo ciekaw.
Pan stoi z torbą i zbiera buty.
Dobra, buciki tutaj.
And you know that number? Okay. Please.
Dostajemy torbę na buciki. Idziemy, patrzcie to. Sypialki. Po lewej mamy jedynki, po prawej mamy dwójki. Wychodzi na to, że jesteśmy na końcu. Czekajcie, pokażę wam, jak to wygląda u góry. Najpierw, póki nikogo nie ma. Jedno miejsce, drugie miejsce. Tutaj mamy zasłonki, raz, dwa. Mamy lampeczki, mamy klimatyzację, mamy wodę, mamy jakieś ciastko. Ja nie wiem, to jest pasta prawdopodobnie do zębów, woda, jakieś ręczniczki. Tutaj prawdopodobnie jest kocyk. No bajka, nie życie, ty. Zobaczcie, jak to wygląda. <laughs> Ja pierdzielę, ja w szoku. A my na dole. Dobra, ładuj się, Grażyna, na dół, ty. Patrzcie to, ja już sobie leżę. Fakt, no jest to małe dla mnie, bo muszę, żeby się tak, wiecie co, położyć fajnie, to muszę sobie podkulić nogi, mniej więcej coś takiego. No i leżę.
I jesteśmy przy samej ziemi, leżymy na ziemi, druga para będzie leżała nad nami. <laughs> Zarąbiście ogólnie, ty. Nie sądziłem, że to może być takie fajne. No i co? 10 godzin drogi przed nami. Jedyne co na minus to to, że my jesteśmy na samym końcu, no i tu jest toaleta. I toaleta jest za nami. Plus albo minus. Dlaczego minus? Bo możemy czuć zapachy. Dlaczego plus? Bo mam blisko i nie muszę daleko iść do toalety, ale to jest w ogóle mega, że mamy te toalety tutaj, że możemy sobie poleżeć. No, 10 godzin wydaje mi się, że upłynie nam w bardzo fajnych warunkach. Nie jest tak zimno, jak mi się wydawało. Jeszcze co do ceny, Grażynka?
Aplikacja Redbus, skorzystajcie z niej. Można też oczywiście przez Want to Go Asia, ta zielona aplikacja taka wszystkim znana, ale ja skorzystałam akurat z tej i zapłaciliśmy za ten przejazd $32 za osobę. Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra cena jak na tą jakość, którą otrzymujemy.
Mamy kocyki. Sarka się bała, właśnie wzięła bluzę, bo nie wiedziała, czy będą. Ja mówię, na bank będą, czekajcie. Pachną, to jest świeżutkie wszystko, to jest wyprane, to jest świeżutkie. <laughs> Tutaj mamy przestrzeń bagażową między nogami. Ja mam troszkę więcej miejsca, bo jestem dłuższy, Sarka może mieć mniej. No i co? <laughs> No i my jedziemy, no i cześć. To pozwólcie, że zabiorę was do toalety w nocnym busie. W Kambodży. Nocny bus w Kambodży, toaleta, part pierwszy, idziemy. Ale najciekawsze jest to, że muszę tu wstać na kolanach. Ty, kapcie są przed wejściem w ogóle, że każdy może założyć te same kapcie, żeby do kibla wejść, nie? Dobra, biorę. <laughs> Mamy zamek. No i teraz ta. Najpierw zacznijmy od sytuacji jak wzrostowo. No 1,50 m <laughs> to jest maks moich możliwości. Ale dobra, zacznijmy od... Co tu się dzieje? Mamy lampeczki, mamy choinkę samochodową, mamy toaletkę elegancką, mamy paper, mamy zlewik, mydełko, patrz to. I nawet jest pisuar. Tylko że nie wiem, jak miałbym to zrobić do pisuaru, gdyż ponieważ nie mogę się wyprostować. Śmiesznie by to z boku wyglądało. Podłoga jest wyłożona jakąś fajną metalową konstrukcją. Nie no, powiem wam ogólnie bajka. Jest lepiej niż w kiblach typu samolot. Naprawdę, jest dwa razy więcej miejsca, ale to jest game changer, ale dla Azjatów, bo no ja jestem bardzo tutaj niewymiarowy do tego.
Skorzystam jakoś i wracam zaraz do Sarki, ale tego wam nie pokażę, jak korzystam z tego, bo YouTube mógłby to po prostu zablokować. O, a tu jest coś. Jest kluczyk. A się kurczę nie otwiera.